Hej, witam was z tej strony Winko i to jest mój pierwszy komentarz live. Live, więc <laughs> nie wiem, ogólnie nie lubię gadać, kiedy gram. Jestem taki bardziej cichy. No ale nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. I oczywiście gram tutaj w Black Ops 1, bo na tym teraz chyba siedzę najczęściej. Nie wiem, po prostu ta gra mnie rozpierdala, jest po prostu, nie wiem, w takim klimacie, że naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ją lubię. No już ludzie pospierdalali, no, to jest bez sensu. Dobra, Hangar 18. Co my tu mamy? 75 kills. Fuck's sake. Dobra. To nie wiem, po co to kupuję, ale... Dobra, nie zdążyłem. Nie wiem, po co to kupuję, ale no zobaczymy. Zawsze tam jakieś te kod, pieniądze wpłyną mi na konto. Już chyba mam, nie wiem, chyba z 200 tysięcy, nie wiem, z 22 tysiące, nie wiem. Dobra, nieważne, bo lecimy z tym koksem Winko Live, o Jezus. Stresuję się, bo naprawdę nie wiem, czy będzie się mnie miło słuchać podczas live. Nie wiem, czy też będę w stanie się, że tak powiem, skoncentrować na grze. Już tam jakiś leci.
Securing B. Bravo secure.
O, a nikogo tu nie ma. Dobra, pójdziemy im zająć C? Nie, raczej nie, to nie będzie dobry pomysł. No ale bez przesady, oni powinni się tu gdzieś chociaż respić. Dobra, pierwszy dead. Wiedziałem, że to się stanie prędzej czy później. Idziemy tam, gdzie może ich być najwięcej, czyli do środka. Dlatego oby tu ktoś na to wpadł, bo będzie śmiesznie. Nie wszyscy tam siedzą, nikt mi nie zajmuje tutaj B. Nie wiem, może oni grają tylko na jakieś killstreaki. O, jest ciota.
No ileż nie można go trafić? Ja pierdolę, gdzie on jest? No i chuj. No, tak chciałem sobie po quickscope'ować. Bo tu zajebiście można, kurwa, sobie quickscope'ować. Jasne, strzelaj mi w plecy, a co tam? Przecież to nie boli. No, oprócz tego, że jesteś, kurwa, frajerem. Nie wiem, czy tu jest... Ach, myślałem, że może jeszcze wyjdzie na to. Że wejdzie na to, ale... Był zbyt sprytny.
Enemy napalm strike inbound.
No jasne. A, no nie udało się.
Friendly spy plane inbound.
Chuj jego mać. No ale przynajmniej jak na razie prowadzimy. Wbijamy im się na respa. Gdzie on kurwa jest?
Losing A. Enemy spy plane above.
No chodź tutaj.
We lost A. Spy plane standing by. Securing Charlie.
Dobra, ale to tak naprawdę nie jest
Our spy plane's in the air.
broń, która mnie interesuje.
Charlie secure.
Pokampimy tu? O jest. Co to było? Ja pierdolę. Masakra. Nie no kurwa, hitmarkery. Gdzież do chuja.
We lost B.
No i chuj, już pobij. Znaczy się jeszcze mojego pecha drużynowego to dostaniemy w pizdziele, w pizdę.
Friendly care package on the way. Friendly SAM turret on the way.
Losing C. We're being dominated. Take those positions.
Niebezpiecznie tu, niepotrzebnie tu wchodziłem.
Spy plane standing by. Our spy plane's in the air. Friendly spy plane inbound.
Nie wierzę. O, Jesus, tak to jest.
Securing Alpha.
No wyłaź tu. Wyłaź. No, on idzie naokoło. Nie wierzę, no żeż kurwa mać. Czemu są takie momenty, że chociażbyś nie wiesz, jak wiadomo, nie wiadomo jakbyś się kurwa skampił, byś przesiedział tutaj.
Friendly care package inbound.
No, zajebisty.
Losing B.
Ale jestem zajebisty, ja pierdolę. Nie wierzę w moje szczęście.
Securing A. Alpha secure. Securing Charlie.
No bez szans, kurwa. Bez szans w tym momencie. Może tam... Może ogólnie nie warto się tam pchać. No już chuj.
Enemy napalm strike inbound.
Trzeba spierdalać. Teraz ja sobie wezmę P5. Zobaczymy, kurwa, co powiesz na to. Ty kurwa cieciu.
Spy plane ready for deployment. Our spy plane's in the air. Napalm strike waiting for your mark.
Cobra ready for deployment. Friendly Cobra inbound.
Kurwa, zapominam w ogóle, że ja mam tu gadać.
Friendly napalm strike on the way.
No, do dupy. Do dupy, do dupy. Ja ciągle zapominam, że ja mam tu gadać, więc naprawdę, wybaczcie mi za to. Nie jestem przyzwyczajony, dlatego może ja nie będę robił w ogóle live komentarzy. Bo po co?
We're close to victory. Don't quit now. Spy plane ready for deployment.
Ale fart. O.
Our spy plane's in the air.
O, teraz pizda. O, 31-14, live komentarz, kurwa, taki komentarz, że praktycznie nic tam nie gadałem.
Squadra di merda, 1v1. Fatto di quelle.
Nie wiem o czym, może to nie za bardzo nadaje się do live komentarzy. Ach, to tyle, no. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to oczywiście zostawcie jakąś łapkę czy coś, no. To nie wiem, spróbujemy jeszcze, może poćwiczę, powinienem poćwiczyć może najpierw live komentarze, a później dopiero coś nagrywać, bo tak to bez sensu.
Prendi qualcosa per me. Che dici con qualcosa.
O, dobra, więc to by było na tyle na razie. Narka.